Maleńki.
Cześć, Siwy.
Cześć, Siwy.
Cześć, Siwy.
Chciałyśmy zadedykować Ci piosenkę, którą właśnie stworzyłyśmy. Zajęła nam 3 strony i już jest strasznie późno, ale chcemy Ci ją zadedykować, bo jesteś wielkim kolesiem, koksem takim.
Ała, moja noga.
I
Siwy, to jest dla Ciebie za ten ostatni zlot.
Oby więcej takich zlotów.
Więcej takich nocy.
Wiesz, tak sobie siedzimy, mówimy, a o kim napiszemy, a o Siwym, no to piszemy. No i tak powstała ta piosenka, którą usłyszysz od nas, od twoich gryfów trzech. Od blondyny, od czarnej i od rudej. Yo. Dobra. Bo to jest takie instrumentalne.
<laughs> Bo bezinstrumentalne.
Dam, daram, dararararararararam, daram, dararararararararam, daram, dararararararararam, daram, dararararararara. Trzy gryfy tutaj siedzą i o tobie coś powiedzą. Ram, daram, dararararararararam,
daram,
dararararararara.
Srogi żywioł, sroga zima, sika jest, siwego nie ma.
Ram, daram, darararararararam, daram, dararararararara.
Każda praca jest dla ciebie, tylko o tym jeszcze nie wiesz.
Dam, daram, darararararararam, daram, darararararara. O dziś jesteś naszym tatą, wszyscy cię kochają za to. Dam, daram, darararararararam, daram, darararararara.
Uśmiech na twej twarzy gości, my lubimy twe krągłości.
Dam, daram, darararararararam, daram, darararararara.
W KFC jest praca nudna, być hufcowym jest się opłaca?
Miało być z rymem, miało być z rymem, Siwy, wszystko pod kontrolą. Dam, daram, darararararararam, daram, darararararara.
W KFC nudna praca, być hufcowym się opłaca.
Ram, daram, darararararara. Ram, da, ram, da,
Tararararararara.
Twoje moro na pośladzie łza jest jak łza na autostradzie. Round, da, round, da, ra, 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 round, da, round, da, ra, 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 ra.
Choć cię czasem lekko wzruszysz, swoją klatą nas poruszysz.
Round, da, round, da, ra, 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 round, da, round, da, ra, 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 ra. Siwy,
W dresach szarych wiśnie zbierasz, niezła z ciebie jest pantera.
Down, da, round, da, ra, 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 round, da, round, da, ra, ra, ra.
No
Dobra. Sika dobrym jest kolegą, bar prowadzi, mało tego.
Down, da, round, da, ra, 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 round, da, round, da, ra, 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 round, da, round. A kolana masz seksowne, my wolimy twoje spodnie. Round, da, round, da, ra, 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 round, da, round, da, ra, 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 ra.
Bo ty lubisz dużo mięsa.
Daj mi choć jednego kęsa, round, da, round, da, ra, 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 round, da, round, da, ra, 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 round. No, teraz Benia jest rymu. <laughs> Teraz Benia nie rymuje, ona ci tutaj
Bisuje.
Wierszuje.
wierszuje, disuje.
Będę poetką. Dobra. W kalambury se pogrywasz, ale zawsze w nich przegrywasz.
Ram, da, ram, da, ra, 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 ram, da, ram, da, ra, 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 ra. Ta historia jest bez końca, dalej my nie mamy rymów. Przy tworzeniu tej piosenki nie ucierpiało żadne zwierzę.
Nie ucierpiało, nie.
Dobra, chodziło o to, że końca nie mogłyśmy wymyślić, a Benia miała powiedzieć, że nie ucierpiało żadne zwierzę, więc powiedz to teraz.
Nie ucierpiało żadne zwierzę.
Także cieszymy się, że może trochę miałeś uśmiech przy słuchaniu tego naszego bitu. Yo, motherfucker, tu, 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 tu. DJ Ruda.
A przy konsolecie blondyna.
A nie ogarniająca jest czarna Benia.
Tak.
Tak, siwy.
Mamy nadzieję, że ci się podobało.
A teraz skieruj swoją myszkę do ładnego X-a w rogu i wyłącz ten żenujący filmik.
Tu gdzie mój palec. Jakbym jeszcze myszkę znalazła. Aha, tu.